Zawodników. Tradycyjnie w Zielonej Górze. Sponsorem tradycyjnie firma największy motoryzacyjny to firma mieści się w
Ale najpierw porozmawiajmy o tym, co wydarzyło się po meczu, zanim o tym, co było do godziny tam dwudziestej pierwszej dwadzieścia, to co wydarzyło się potem. Piotr Żyto, trener Falubazu Zielona Góra.
Witam serdecznie, przepraszam za spóźnienie, ale obowiązki nas wzywały. Więc tak, po meczu mechanicy Piotra Świderskiego prowadzili jego motocykl i bez zgody sędziego po prostu. No, zaprowadzili go do busa. Mówię, no głupi ma zawsze szczęście, albo lepszy ma szczęście. Zauważyliśmy to, zgłosiliśmy panu sędziemu. Zostały za, zablokowane tam wejście do parkingu, że pan sędzia musiał policzyć wszystkie motocykle. Okazało się, że brakuje motocykla Piotra Świderskiego i zgodnie z regulaminem, on stał koło busa, pan, pan sędzia tam poszedł jeszcze i zgodnie z regulaminem Świderskiemu zostaną zabrane punkty, które zdobył, a więc sześć, czyli odliczając nasze dwa, wygraliśmy ośmioma punktami dzisiaj.
Tutaj taka informacja dotarła, że również były problemy z Aleksem Loktajewem. Czy to jest prawda, czy nie?
No tak, ale na szczęście Aleks punktów nie zdobył, bo to też jego mechanik poszedł do, do za zaprowadził sobie motocykl do warsztatu. No, no jaja są jak szlak, zostanie na pewno ukarany za to, bo przykładnie, bo Się zabawiają chłopaki.
A żeby to wyjaśnić tak regulaminowo do końca, jak to wygląda, kiedy można motocykle wyprowadzić z parku maszyn?
A więc tak, jest telefon do sędziego. Ewentualnie sędzia przychodzi po zawodach i kierownik zawodów pyta, czy można motocykl zabrać, bo jest to tak, dlatego że można, drużyny mogą składać protest, protesty na, na silniki, na, na coś innego w motocyklach, coś nieprzepisowego. Dlatego trzeba odczekać zawsze parę minut i, i sędzia wydaje decyzję, że dobrze, nie ma protestów, wówczas wyprowadzamy motocykle. Jeżeli to się nie dzieje, no to, no to motocykle zostają wyprowadzone bez zgody sędziego i regulamin jednoznacznie stanowi, że opuściły parking bez jego zgody, czyli punkty zawodnika, którego motocykl został wyprowadzony, zostają zabrane.
Czy, czy, czy to zwycięstwo jakoś ośmiopunktowe jakoś tak gorzej smakuje w związku z tym, że w taki sposób osiągnięte wskutek tego
To nie jest to zwycięstwo po sportowej walce, no ale regulamin jest taki, jaki jest i trzeba go wykorzystywać. No, myślicie, że inaczej by było w Wrocławiu, jakbyśmy tak zrobili? Na pewno by, by Wrocław to samo by zrobił i tyle. No, nie mam litości już teraz po prostu. Trzeba wykorzystać to, co, co można i tyle. Ja wiem, że, że możecie potem mówić, a wygrali, bo zabrali, bo znowu mają szczęście.
No pewnie teraz powiedzą, że psim swędem Falubaz
Dobrze, no niech se tak mówią, ja tam mam to gdzieś, po prostu uważam, że y, pewne zasady regulaminu są. Jeżeli ktoś zabiera motor i wyprowadza, to, to dla mnie jest debilne postępowanie. I u nas też będą wnioski wyciągnięte, bo, bo Loktajewa motor poszedł do, do warsztatu. No, no,
Wrocław protestował jakoś przeciwko y, temu waszemu zgłoszeniu?
no jak mógł protestować, skoro, skoro regulamin jest regulaminem i tyle.
Nie, ale nie wiem, może próbował udowadniać, że to jednak było przed, po...
No nie, no bo pan sędzia przyszedł do parkingu i powiedział, nie wydałem żadnej zgody, no to co mieli protestować?
Mhm. A.
No to już była mm, już na dopowiedź tego.
Powie pan nam coś o tym zdarzeniu, które się, do, do którego doszło po meczu?
No właśnie. No co, taki jest regulamin i, i koniec, no już. No,
A jak do tego doszło? U was kierownik nie dopatrzył?
no ja dopatrzył, no. Po meczu wszyscy zadowoleni, szczęśliwi. Frajery motory wzięły, wyprowadziły. Mało frajery. No, a kierownik jest, jak to się mówi, jak pewna część do robienia pewnej czynności, nie? No trudno.
Te osiem punktów, panie trenerze, teraz?
Mamy, my mamy osiem punktów, jest do odrobienia. Ale dwa punkty to było bardzo dobrze. No, osiem punktów jest, jest trudna sprawa, no ale, no ale widać Falubaz ma w tym roku farta. No.